Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, teraz jawną się stała sprawiedliwość Boża, niezależna od prawa, poświadczana przez prawo i proroków. Jest to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusie Chrystusie dla wszystkich, którzy wierzą. Bo nie ma tu różnicy, wszyscy bowiem zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, a dostępują usprawiedliwienia darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Chrystusie Jezusie. Jego to ustanowił Bóg narzędziem przebłagania przez wiarę mocą Jego krwi. Chciał przez to okazać, że sprawiedliwość Jego względem grzechów popełnionych dawniej za dni cierpliwości Bożej wyrażała się w odpuszczaniu ich po to, by ujawnić w obecnym czasie Jego sprawiedliwość i aby pokazać, że On sam jest sprawiedliwością i usprawiedliwia każdego, kto wierzy w Jezusa. Gdzież więc podstawa do chlubienia się została uchylona? Przez jakie prawo? Czy przez prawo uczynków? Nie, przez prawo wiary. Sądzimy bowiem, że człowiek osiąga usprawiedliwienie przez wiarę, niezależnie od popełnienia nakazów prawa. Bo czyż Bóg jest Bogiem jedynie Żydów? Czyż nie również i pogan? Zapewne również i pogan. Oto Słowo Boże. Bóg miłosierny daje odkupienie.
Bóg miłosierny daje odkupienie.
W głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl Twe ucho na głos mojego błagania.
Bóg miłosierny daje odkupienie.
Daje odkupienie. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby ze czcią Ci służono.
Bóg miłosierny daje odkupienie.
Bóg miłosierny daje odkupienie.
Pokładam nadzieję w Panu, dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana bardziej niż strażnicy poranka.
Bóg miłosierny daje odkupienie.
Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do faryzeuszów i do uczonych w prawie: biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. A tak jesteście świadkami i przytakujecie uczynkom waszych ojców, gdyż oni ich pomordowali, a wy im wznosicie grobowce. Dlatego też powiedziała mądrość Boża: poślę do nich proroków i apostołów, a z nich niektórych zabiją i prześladować będą. Tak na tym plemieniu będzie pomszczona krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak, mówię wam, na tym plemieniu będzie pomszczona. Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania, samiście nie weszli, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać Niego i wypytywać Go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby Go podchwycić na jakimś słowie.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, powiedziała mądrość Boża i mówisz, poślę do nich proroków i apostołów, a z nich niektórych zabiją i prześladować będą. Tak, i tak też zabili świętego Pawła Apostoła, którego fragmentu listu dzisiaj wysłuchaliśmy. To on mówi, teraz jawną się stała sprawiedliwość Boża, niezależna od prawa, poświadczana przez prawo i proroków. Jest to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusie Chrystusie dla wszystkich, którzy wierzą. Tak, to już nie jest tylko przestrzeganie tego prawa Starego Testamentu, jak to starali się wypełniać to prawo uczeni w piśmie, faryzeusze. Ale to, co Ty powiedziałeś, to jest kryterium sprawiedliwości Bożej. A powiedział też Paweł, że nie przez same uczynki zostaniemy usprawiedliwieni, ale przez wiarę w Ciebie. Żyjemy w świecie, w którym się dużo mówi o uczynkach, nawet o miłości bliźniego, bardzo pięknie. Ale niestety często zapomina się o Tobie. Bo Ty nas uczysz takiego życia, które nas przygotowuje do życia wiecznego.
I to jest ta różnica pomiędzy tym, co dzisiaj świat mówi, czego oczekuje, pomiędzy Tobą. Bo dzisiejsi ważni ludzie wszystko robią, ażeby na świecie było przyjemnie, tak, nawet zdrowo. Ileż to się nie robi dla zdrowia. Wystarczy wejść nawet do kościoła, do restauracji, na ulicę. Wszystko dla zdrowia. Tak, codziennie słyszymy dla zdrowia o maskach, o szczepionkach i tak dalej. Dobrze. Dla zdrowia. A ty mówisz, owszem, dbajcie o zdrowie, ale jeszcze bardziej dbajcie o życie wieczne. Tak. A to tylko Ty jesteś, Panie Jezu, w stanie zapewnić. Ty, który jesteś obecny w Najświętszym Sakramencie. I tak właśnie dzisiaj się składa, że wspominamy świętą Małgorzatę Marię Alacoque. Tak. To ona, czy Bóg przez nią żąda ustanowienia w piątek po ołtarzu Bożego Ciała, święta Jego serca dla wynagrodzenia mu zniewag, których doznaje w Najświętszym Sakramencie. I te zniewagi po dzień dzisiejszy niestety są. Jesteś spychany gdzieś na bok. Tak. Ograniczenia wprowadza się odnośnie do uczestnictwa w Eucharystii. Nie wszędzie można uczestniczyć. Tyle osób, ile chce. Już dzisiaj się znowu mówi, żeby przestrzegać limitu, tak. Żeby nie było za dużo w kościołach ludzi, tak. I władze świeckie wystosowały do episkopatu znowu takie żądanie pilnować liczby, żeby nie przekroczyć limitów. A co to oznacza? To jest znieważanie Najświętszego Sakramentu, bo Ty, Panie Jezu, wszystkich chcesz tutaj mieć, którzy w Ciebie wierzą. Nie wolno zakazywać. Nie wolno zakazywać spotkania z Tobą. Panie Jezu, jak ten mądry świat ma być?
Jeśli ma być mądry, to zależy też od nas kapłanów, a my wspomagajmy modlitwą. I tak modlimy się za wszystkich sprawujących władzę, szczególnie za tych, którzy zwią się być nawet chrześcijanami, żeby dopuszczali wszystkich, którzy chcą do Kościoła. Żeby wszyscy mieli prawo wejść do Kościoła, korzystać z Eucharystii, z Komunii Świętej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża, biskupów, kapłanów, o łaskę Ducha Świętego dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o łaskę zbawienia dla Stefanii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o świętość i o odwagę dla kapłanów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze dzieci, młodzież, za nasze wnuki, za całą młodzież w Polsce, o łaskę głębokiej wiary, aby chcieli wszyscy otworzyć serca Jezusowi i być blisko Niego i adorować Go, napełnieni Duchem Świętym, żeby byli świadkami dla przyszłych pokoleń, świadkami wiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenia królowania dwóch serc miłości w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O wzmocnienie wiary, nadziei i miłości w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o nawrócenie grzeszników i o dobre święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla rządzących, aby ustalając prawa mieli zawsze na uwadze prawo Boże. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wstawiennictwem świętej Małgorzaty Marii Alacoque prosimy o łaskę wielkiej miłości do Twojego Najświętszego Serca, Panie Jezu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, aby dobry Bóg był zawsze przy nas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nauczycieli, opiekunów, wychowawców, terapeutów, o dary Ducha Świętego, o to, żeby nie tylko wiedzę przekazywali dzieciom, ale też wiarę i szacunek do drugiego człowieka. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za prześladowanych chrześcijan. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za tych wszystkich, którzy oddalili się od Boga i Kościoła, aby się nawrócili. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zdrowie dla Sabriny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dusze w czyśćcu cierpiące. Ciebie prosimy.
Za wszystkie dzieci, za wszystkich mamów i za tatów i za dziadków i za babciów.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, o przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem świętej Małgorzaty Marii Alacoque przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.